Wszystkich w programie Reasumując już. Marian, ile to już razy my się tu spotykamy <laughs> z tysiącami ludzi. Dziękujemy wam bardzo za to, że macie chęć i cierpliwość oglądania naszego podsumowania tygodnia, czasem emocjonalnie, czasem spokojnie, ale jednak zawsze z interesem polskim na sercu. Tak więc witamy was, Marian Kowalski, Marek Jakubiak, jak co zwykle, co tydzień. A dziś, proszę państwa, w programie myślę, że powinniśmy zahaczyć trzy tematy. Pierwszy to oczywiście drony, drugi to jest Mercosur i trzeci to jest prezydent i jego ekspansja na Europę. Proszę państwa, ja zacznę może od dronów. To jest takie troszkę bliskie mojemu sercu, dlatego że po pierwsze zostałem już parokrotnie okrzyknięty użytecznym czy pożytecznym idiotą Rosji. Jest człowiekiem, który jest w ogóle dezinformuje i tak dalej, i tak dalej. Otóż, proszę państwa, słowo, do którego już zdążyłem nawyknąć, to była mowa nienawiści, a dziś zamienia się to na dezinformację. Dezinformacja polega na tym, że jak człowiek czegoś nie wie, to ma nie wiedzieć, bo jak się zapyta, to dezinformuje. Więc ja powiem szczerze, że jako poseł Rzeczypospolitej postrzegam sobie prawo do tego, żeby pytać. Państwo możecie nie pytać, od tego macie mnie. I ja pytam wprost o pewne rzeczy. I to strasznie boli. No, dzisiaj słuchałem Polskiego Radia 24 i tam takiej pani jednej, która po prostu nieprawdopodobna propaganda, nieprawdopodobna propaganda. Po prostu, Marian, powinniśmy się w ogóle nie odzywać. Oni by się chwalili wszystkim i niczym i, proszę państwa, byłoby wszystko w porządku. A o co mi tak naprawdę chodzi? Otóż, proszę państwa, jeżeli Donald Tusk wczoraj odtrąbił wielkie zwycięstwo Paktu Północnoatlantyckiego, a w tym Wojska Polskiego, że stanęliśmy murem, że obroniliśmy Polskę, to chcę zapytać się, przed czym żeście się bronili? To jest po pierwsze, bo według mojej wiedzy te drony były styropianowo-tekturowe i nie posiadały środków bojowych. To jest po pierwsze. Po drugie, chciałbym wiedzieć, co to były za drony, z którego kierunku leciały, bo sami się nie mogą zdecydować, bo raz mówią Białoruś, raz mówią Ukraina. Potem szef sztabu generalnego mówi, że do niego dzwoniono, czy tam do służb dzwoniła Białoruś i uprzedzała przed tym, że lecą. Ja znowu mam informację, że Ukraina też do nich dzwoniła i mówiła im, że lecą. I proszę państwa, cała ta opowieść, dziękuję żołnierzom za poświęcenie, pilotom i tak dalej. Proszę państwa, jeżeli prawdą by było, że, bo tak u tej pani dzisiaj w Polskim Radiu 24 słyszałem, na antenie Polskiego Radia, że to nieprawda, że Białoruś nie dzwoniła. Ukraina też nie dzwoniła. Cała reszta jest dezinformacją. To chciałem się zapytać, czy w ogóle macie pojęcie, mówię do tych dziennikarzy, ile czasu trwa poderwanie samolotu z Krzesin i przelecenie w rejon działania w okolicach Lublina? Czy w ogóle wiecie, co wy mówicie w ogóle? I to jest tak, Marian, że strzelanie z Sidewindera do obiektu tekturowego, tam takiego styropianowego, z jednym małym dwusuwowym silniczkiem jest niebezpieczne w samym sobie. Dlatego, że ta rakieta ma tak mały ślad, że ona, podobno wcelowały te rakiety, nie? Że niosło to za sobą poważne ryzyko. Z broni pokładowej raczej trzeba było tłuc. No ale dobra, zostawmy to. Słuchajcie Państwo, pytanie brzmi, jaka to skuteczność jest, że na 20 dronów, bo tam sami nie wiedzą, ile wleciało, żeby była sprawa jasna, że na około 20 dronów od 2 do 4 jest zestrzelonych i wszyscy się cieszą. Ja pytam się, z czego się cieszą? No z czego, Marian, się cieszą? Że zestrzelili co? 20% tego, co wpadło? 10% tego, co wpadło? No ludzie, przecież trzeba mieć po kolei w głowie, żeby coś takiego mówić, no. I jeszcze zakazują w ogóle o tym mówić. No to jest tak, że my rozmawialiśmy tu na ten temat, ja mam taki pomysł i oni wdrożą ten pomysł, bo nie ma innego pomysłu po prostu. Na wysunięte punkty obserwacyjne, bo nic innego nam nie pozostaje. W komórkach zrobić taki program, nie wiem, 3 piątki, 2 piątki, wszystko jedno. Pyk, Dowództwo Operacyjne Sił Zbrojnych, Dowództwo Zarządzania Powietrzem, Lotnictwem, na tablicy wyświetla się dane tego telefonu komórkowego, czyli dane GPS-owskie. Proszę Państwa, jeżeli tych zgłoszeń jest kilka, to wiadomo, że coś idzie. No i oni będą wiedzieli, gdzie to idzie, gdzie to leci. Ja pytam się, co to jest, Marian, za skuteczność, jak społeczeństwo się prosi, żeby te drony szukali. Żeby oni odszukali te drony, bo oni nie wiedzą, gdzie one były. No. No to ja o tym tylko mówię. To jest dezinformacja na litość boską. To mamy się cieszyć, że co, że Tusk ładny, piękny i o jedności mówi, a jutro jak 100 dronów nas zaatakuje, to co? Pytam się. Z widłami na to pójdziemy?
No właśnie, Marek, a propos, wczoraj wstałem rano jak zwykle i otrzymałem na telefon komórkowy alert RCB następującej treści. Czytam Państwu. Uwaga, w związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice Rzeczypospolitej Polskiej, informuj służby o dronach lub miejscach ich upadku. Zachowaj spokój. Czyli ja, Marian Kowalski, gdy rano wstaję, dostaję informację taką na telefon, że zostały naruszone granice Polski i ja mam szukać dronów i informować nie wiadomo kogo.
Zachowaj spokój, informuj służby. Jakie służby? Pod jaki numer telefonu? Dlatego, wiesz, Marek, jeszcze co gorsza, równocześnie w innych mediach, poza tym, wiesz, na telefon komórkowy, który w nocy najczęściej wszyscy mają wyłączony, więc tego nie przeczytają, prawda? Po włączeniu innych źródeł informacji dowiedziałem się, że jako mieszkaniec Lublina mam nie wychodzić z domu. No to przepraszam bardzo, jak ja mam szukać dronów, nie wychodząc z domu? No, u mnie w domu nie ma drona, na szczęście. Nie wszyscy mieli takie szczęście. A moja żona w tym samym czasie dostała informację, że zbliża się burza i żeby uważać. Więc drony, które ja mam szukać u siebie w domu i burza, która zapewne będzie poza domem, a to są równorzędne wydarzenia, o których poinformował mnie alert RCB. No, drogi Marku, jeżeli obywatel, który rano wstaje, a zapewne takich jest większość w Polsce, dostaje takie komunikaty, że z jednej strony może być burza, a z drugiej, że jest nalot i mam siedzieć w domu, ale szukać dronów, no to zastanawia się, co ma robić. No ja przejrzałem rozmaite inne media, rozmaite inne komunikaty, no i dowiedziałem się, prawda, że spadło tu i tam bliżej Lublina lub dalej za Lublinem, coś nie wiadomo co, na szczęście nie wybuchło zbytnio. Okej. I pytam o wiarygodność mediów w takim kontekście. W telewizji dawnej Info, która no, powinna pełnić rolę taką najbardziej, że tak powiem, najlepiej zorientowaną, państwowa telewizja informacyjna, prawda, teoretycznie najlepiej poinformowana, z dostępem do wszelkich źródeł państwowych w pierwszej kolejności, bo rozumiem, że takie powinny tam płynąć natychmiast. Wystąpił tam podpułkownik Przepiórka, dawniej komando z Gromu. Zresztą wiesz dobrze, że w Gromie było kilka afer o rozmaitym kalibrze i niektórzy poszli siedzieć. I pan pułkownik Przepiórka, gwiazda TVN-u swego czasu, w kontekście tego wszystkiego, co się wydarza, użył nazwiska Jarosława Kaczyńskiego w kontekście kłócenia Polaków, co sprzyja Putinowi. Jeżeli komandosi z Gromu mają dostęp do telewizji Info, informacyjnej i tam walczą z PiS-em, przedstawiają PiS jako agentów Putina, to ja pytam, czy z takimi komandosami z Gromu to my w ogóle mamy po co wybierać się na wojnę? Wiesz, Marek, ja rozumiem, że wojskowi mają rozmaite poglądy polityczne, ale jeżeli ja czytam, że to jest podpułkownik i to z Gromu, i on na chama rano wali w Kaczyńskiego jako agenta Putina, to ja pytam, po co istnieje telewizja Info w tym sensie? To jest taka rzecz poboczna. Druga rzecz, co mnie zaniepokoiło.
Czy Białoruś nas uprzedzała, czy nie? No to ja nie wiem nadal, bo po jakie źródło nie sięgnę, to mam sprzeczne informacje. Więc nie wiem, czy ta Białoruś to tak nas ostrzega, czy straszy, czy to od nich, czy nie wiem, nadal jestem tutaj jak dziecko we mgle. I obejrzałem też fragment debaty na ten temat w Parlamencie Europejskim, który prowadziła ta pani, ta Niemka brytyjskiego pochodzenia, co to kazała zagłodzić Polskę. I kolejne tam minutowe wystąpienia.
Pani Barley. Pani Barley. Barley.
Tak, no właśnie, Barley, tak. Wystąpili kolejni europosłowie, którzy wymachiwali pięścią Putinowi zza trybuny europoselskiej do mikrofonu. To ja powiem tak, wiesz, Marek, doskonale, słusznie zauważyłeś, też to mówiliśmy o tym dawno, że te, wiesz, drony są ze styropianu, wyposażone w silnik <laughs> od syrenki albo od Trabanta, spadają jak zabraknie paliwa, czyli łatwo obliczyć gdzie, lecą na wariata, wiesz, nie wiadomo, na szczęście nieuzbrojone jeszcze.
Kosiarka.
I co mnie jeszcze, wiesz, zmartwiło? Natychmiast zostały tutaj postawione Wojska Obrony Terytorialnej na nogi, mają się zgłosić, tak? I zobaczyłem w telewizorze co? Że tyraliera żołnierzy WOT-u oraz innych służb idzie po ściernisku, po polu pozbawionym już zboża, bo jesteśmy po żniwach, idzie na piechotę szukać dronów rozbitych. No, na piechotę to my tak Polski nie spenetrujemy. Wiem, że są pola kukurydzy i tak dalej, gdzie trudno iść. Czy nie mamy nawet dronów, które mogłyby z góry obserwować teren? Czy to by wystarczy jeden człowiek z jednym dronem, a nie tych ludzi wyciągać z domu, żeby spacerowali po polach? Przecież guzik znajdą. I smutna konstatacja. Jeżeli rzeczniczka Ministerstwa Spraw Wewnętrznych mówi, że to trzeba, że ona by zwiała,
Jakby dostała takiego SMS-a.
tak, ona tańcowała wokół Trzaskowskiego jeszcze niedawno, tam też była od spraw bezpieczeństwa chyba. To ja się pytam, kto tu zwariował? Bo i rzeczywiście, jak mówisz, że to zresztą był komunikat jasny, że walimy rakietami kosztującymi gigantyczne pieniądze do styropianowych latawców, no to wiesz, nadal nie czytamy, wiesz, realiów współczesnego pola walki. Bo według mnie laika, przepraszam bardzo, może się nie znam, to w pobliżu granicy powinny stacjonować, wiesz, śmigłowce uzbrojone w karabiny maszynowe i w razie czego to wystartować i walić z karabinu do tych latawców. A nie, proszę ciebie, przylatują odrzutowce warte gigantyczne pieniądze i walą jeszcze, wiesz, bardzo drogim sprzętem do tekturowych. Przecież oni w ten sposób nas doprowadzą do bankructwa, będą wpuszczać nam jakieś chińskie latawce. My będziemy walić rakietami za miliony dolarów, podrywać samoloty, angażować sojuszników i do jakiego wniosku doszedł Putin według mnie?
Do myszy walą prawie że bronią jądrową, wyprztykując się z potencjału i na jak długo mamy tych zapasów, tych rakiet, które były odpalone, na jak długo? Bo twierdzę, że nie na długo. I wiesz, Marek, ja może się nie znam, ale uważam, że skoro już od kilku lat te drony na Ukrainie, że tak powiem, zostały przetestowane, to wiadomo, że w razie czego będą użyte wobec Polski. A nadal mamy tak, albo przetargi, przygotowujemy się do wygrania wojny, do zimnej wojny, tej, która nigdy na szczęście nie wybuchła, a nie wiemy, że wiesz, można klepać ze styropianu latawce, które nie muszą wybuchnąć, a już jeden dron w Polsce zrównał, znaczy rozwaliły, na szczęście nikt nie zginął. I słucham rozmaitych ekspertów cały drugi dzień i nadal mam informację w telefonie, że mam siedzieć w domu, a jednocześnie iść szukać drona, bo została Polska zaatakowana. Wybacz, żyję w domu wariatów.
Wiesz co, ja powiem ci tak, że ja myślę, że największą korzyść w tej chwili ma Tusk, dlatego że on w tej chwili angażuje całą uwagę społeczną na zagrożenie wojną w sytuacji, kiedy jemu sondaże strasznie zaczęły spadać. Więc ja myślę, że to jest w tej chwili, proszę Państwa, polityczny aspekt tej sprawy, że zamknąć japę, nic nie mówić, ja tu jestem wodzem, ja rządzę, jedność narodu pod warunkiem, uwaga, bo to zabrzmiało w jego przemówieniu sejmowym, że przestaniecie atakować naszych przyjaciół z zachodu, tylko wróg jest na wschodzie, przestańcie tych... On nie mówi o Niemcach, bo on nie wymienia w ogóle, bo jemu nie wypada, więc on mówi o Zachodzie. No proszę Państwa, ja nie ulegnę temu, chcę powiedzieć. Ja uważam, że wróg może przyjść z każdej chwili, w każdej strony. I tyle. Szłapka wymienił mnie na konferencji prasowej rzecznika rządu, mówiąc, że ja sieję dezinformację, mówiąc o tym, że Europa zbroi się na potęgę. Między innymi marzeniem naszego rządu jest usunięcie Amerykanów z Europy. Proszę Państwa, powiem Państwu szczerze, nie wykorzystał tego, ponieważ moim marzeniem Marka Jakubiaka jest to, żeby w Polsce nie stacjonowały żadne obce wojska. Rozumiemy to? Żadne. A ani amerykańskie, ani niemieckie, ani rosyjskie. Tylko i wyłącznie wojsko polskie. I to jest moje marzenie. Jak ja im to podpowiedziałem, to oni z tego zrobili dezinformację. No ludzie to są wariaci po prostu. No. Natomiast co do Mercosur, proszę Państwa, przecież to na Radzie Gabinetowej Tusk powiedział, że nie ma z kim rozmawiać. Że wszyscy są za Mercosur, tylko Nawrocki jest przeciwko. A teraz się okazuje, że Francuzi są przeciwko, Irlandia jest przeciwko, Włosi się zastanawiają, I Nawrocki, jeżeli zbuduje tą większość blokującą, proszę Państwa, to on ma gigantyczny sukces i pokazuje, jakim małym politykiem jest Donald Tusk. Nic nie wiedzącym, nic nie robiącym i tak dalej, i tak dalej. Ja myślę, Marian, że za całym tym zamieszaniem stoi 800 miliardów euro. Przyspieszenia. Nie dyskutujmy, tylko wprowadzajmy szybciej ten pakt klimatyczny, zbrójmy się, wydawajmy te setki miliardów euro na zbrojenia. Wydawajmy. Ja myślę tak, że na naszych oczach powstanie europejska armia, w której Polski nie będzie. To będzie armia francusko-niemiecka, która skonsumuje, proszę Państwa, prawie bilion euro na rozbudowę swojego przemysłu i zbrojeń. Chcę powiedzieć Państwu, że dreszcz po plecach mi przechodzi, jak o tym myślę, dlatego że z tymi milionami sztuk amunicji, z tymi tysiącami czołgów i transporterów trzeba będzie coś zrobić. Jak nie będzie wojny, to co oni będą z tym robili? To mnie martwi.